I rzeczywiście nad Tristram zapanował mrok. Tak moglibyśmy powiedzieć, gdybyśmy dzisiaj recenzowali Diablo, ale to z Diablo ma niewiele wspólnego poza faktem, że jest troszeczkę mroczne. Chociaż trzecia część Diablo mroczna nie bardzo była. Dzisiaj Darkest Dungeon na konsolę Nintendo Switch w audycji Gramy na Maxa. Hubert Pomykała, Paweł Typiak. Hubercie.
Recenzowałem tę grę dwa lata temu.
Mhm.
Czy rok temu, nie jestem pewien. Chyba na początku dwa tysiące siedemnastego albo szesnastego roku. Nie jestem pewien, nie wiem, ile Darkest Dungeon ma lat i prawdę mówiąc nie, nie sprawdziłem tego wcześniej. E, styczeń dwa tysiące szesnasty. No, no to dwa lata minęły od premiery tej produkcji i ona w tym momencie pojawiła się na konsoli Nintendo Switch.
Czy to jest idealna gra, żeby zabrać ją ze sobą w podróż? Albo gdziekolwiek poza mieszkanie?
O stary, ty nie masz zielonego pojęcia. To jest e, najlepsza wersja tej gry, jaka wyszła do tej pory. W sensie Nintendo Switch jest platformą, która jest perfekcyjna dla Darkest Dungeon. Po pierwsze, gra jest całkowicie po polsku. Można wybrać sobie język, jaki tam nam będzie pasował.
Na konsoli Nintendo?
Na konsoli Nintendo gra jest po polsku, tak.
Okej.
Gra jest dostępna w tym momencie tylko w cyfrowej dystrybucji i trzeba za nią zapłacić niewiele poniżej stu złotych. Ale zupełnie szczerze mogę powiedzieć, że jeśli kupiliście już tę grę na przykład w wersji na Steam, to jeśli nie skończyliście Darkest Dungeon, no bo wszyscy wiemy, że to jest bardzo trudna produkcja, możecie śmiało jeszcze raz zapłacić za tą produkcję tylko po to, żeby ukończyć ją na Switchu, ponieważ tak samo niesamowicie wciąga i to jest konsola, która jest idealnie przystosowana do rogalika połączonego z R P G-iem, połączonego z Dungeon Crawlerem, czy jak to się nazywa. Darkest Dungeon to jest w ogóle pierwsza duża produkcja, która została opłacona dzięki Kickstarterowi.
Mhm.
I bardzo się cieszę, że to jest produkcja, która wyszła na Nintendo Switch. Pamiętam, jak obserwowałem ludzi w naszej polskiej grupie Nintendo Switch Polska, um, jak po prostu byli zainteresowani tą produkcją, nie? Nagle wszyscy kupili to, bo każdy wiedział, że to jest tak zwany pewny port. No i okazało się, że jest jeszcze lepiej niż się spodziewałem, bo można było zrobić prosty port, czyli po prostu sterowanie e, Joy-Conami e, w trybie tabletu albo w trybie telewizoru. E, no ale okazuje się, że jak trzymamy tryb tabletu, czyli tak jakby Game Boya naszego, nasze Nintendo Switch, to on w pełni wykorzystuje możliwości dotykowe tej konsoli, czyli z racji tego, że gra pochodzi z peceta, prawda? Tam jest dużo klikania myszką.
Mhm.
Możemy to wszystko zrobić palcem i taki mariaż, połączenie gry mobilnej jakby, bo gramy na swoich smartfonach również, prawda? Z grą y, całkowicie stacjonarną jest po prostu świetny, bo czasami kiedy, nie wiem, brakuje nam palca i właśnie jedziemy w autobusie, wyobraź sobie sytuację, nie? No to okej, możemy trzymać konsolę, ale musimy skasować bilet, ale drugim palcem możemy wcisnąć ten, ten przycisk na ekranie i działa to świetnie.
Ta sytuacja z konsolami przenośnymi i autobusem to jest tak wyssane z palca, nikt tego nie robi.
Jest wyssane z palca, to prawda.
Nikt tego nie robi.
Ale y, Darkest Dungeon, jak wszyscy wiemy, bardzo pochłania. Jeśli nie, nie graliście jeszcze w tą produkcję, to w tę produkcję.
Właśnie, czym ona jest tak na szybko? Bo to, to jest takie Dwuwymiarowa gra.
Okej. To jest hardkorowa, bardzo trudna gra, ale nie tak hardkorowa, jak ludzie uważają. E, dwuwymiarowa gra, e, w której sterujemy ekipą czterech postaci i musimy pokonać ten tytułowy najciemniejszy, najciemniejsze podziemie, najciemniejszy loch, loch dokładnie.
Bo się boję tego tytułu. Loch. Mhm.
Um, I musimy się tam wybrać i jest tam bardzo dużo systemów i mechanik w tej produkcji.
Czy to jest ta gra, w której możemy oszaleć, zachorować, przestraszyć się?
Dokładnie, to jest gra, w której mamy system stresu oraz oczywiście punkty życia i nasza postać może w zależności od tego, co jest determinowane rzutem kostką, tak, systemem R N G, może albo ten stres w takiej kluczowej sytuacji odeprzeć, co się zdarza bardzo rzadko tak naprawdę i się okazuje, że jest jakąś postacią heroiczną i super, albo oszaleć i poza tym każda postać ma jakieś tam swoje predyspozycje, ktoś jest bardzo egocentryczny, na przykład poza tym paladyn nie może z postacią znaną jako abominacja być w jednym zespole, ponieważ brzydzi się tej postaci i, i te systemy są tak naprawdę bardzo, bardzo dużo jest główkowania w Darkest Dungeon od zawsze.
Wow. To ja tylko wytłumaczę, bo żeby nasi słuchacze, którzy teraz na żywo nas słuchają i nasi widzowie, którzy później nas zobaczą na YouTubie, dobrze zrozumieli. Ja w ogóle nie grałem w Darkest Dungeon, dlatego dzisiaj jestem z pozycji słuchacza.
Paweł jest po prostu ciekawy, tak.
Tak, i, i muszę dopytywać. Ty grałeś bardzo dużo w obie wersje, i pecetową, i właśnie switchową.
W... Nie skończyłem ani jednej, ponieważ y, mówi się, żeby skończyć Darkest Dungeon potrzeba od czterdziestu do osiemdziesięciu godzin. To jest bardzo dużo, szczególnie... W...
Jaki rozstrzał!
Tak, ponieważ w zależności od tego, jak sobie radzimy, jak dużo główkujemy, jak dużo jesteśmy w stanie przewidzieć, ale również od tych rzutów kostką, ponieważ no, czasem się zdarza, że po prostu przeciwnik trzy razy trafia nas krytycznie, a my nie trafiamy w przeciwnika. No i wtedy musimy powtórzyć tego questa. W ogóle Darkest Dungeon to jest gra, w której nasze postacie z zespołu giną i to jest zupełnie normalne. Możemy rekrutować nowe ekipy, które mają się dostawać do tego lochu. Postacie szaleją i to jest tak jakby naturalna kolej rzeczy. Nie, nie możemy się w jakiś sposób przywiązywać i będzie nas ta gra po prostu kopała w tyłek tak długo, aż się do niej przyzwyczaimy i zaczynamy, będziemy zaczynać wyciągać wnioski. Dopiero po kilku godzinach zaczynamy czuć się potężni, bo orientujemy się, o co w tym wszystkim chodzi i tak naprawdę nas to jeszcze bardziej wciąga. Na pececie przegrałem ponad dwadzieścia pięć godzin, na wersji switchowej to było ponad dwanaście godzin. No, na konsoli, na Nintendo Switch nie ma takiego licznika, który dokładnie nam to pokazuje, ale sobie patrzyłem na zegarek.
Kwestia lingwistyczna. Powiedziałeś, że na pececie przegrałeś, a nie, że wygrałeś ileś tam godzin.
Tak.
Czy dlatego...
Och, racja.
Nie, nie, czy dlatego, że ta gra jest słaba i po prostu nie warto po nią sięgać?
Nie, to jest po pierwsze najlepsza wersja Darkest Dungeon, jaka wyszła.
Okej.
To jest platforma, która jest idealnie przystosowana pod tą produkcję. E, tę produkcję, przepraszam, dla purystów językowych.
Znów lingwistyczny.
E, znów lingwistyczny błąd.
<laughs>
Poza tym, e, no to jest gra, która w, już w Early Accessie, y, kiedy była dostępna przez tam jakiś czas, była po prostu Zyskała bardzo szeroki rozgłos z racji tego, że w bardzo fajny i sensowny sposób się rozwijała. Teraz ten build, który jest dostępny, czyli wersja gry, to tam jest dwa z kawałkiem, także już bardzo dopracowana gra. Poza tym już są te trzy tryby trudności. Jak grałem, to był tylko ten jeden docelowy tryb trudności, czy dwa, o ile się nie mylę, czyli trudny i bardzo trudny. A teraz jeszcze dostał, został do, dostosowany taki trochę łatwiejszy i poza tym poziom trudności, o ile się nie, nie mylę, na, na Nintendo Switch gdzieś czytałem takie informacje, też został odrobinę obniżony, ale zupełnie szczerze ja tego nie odczuwam. Cały czas ta gra jest wymagająca, gram na najniższym poziomie trudności, bo no bo nie oszukujmy się, po tych dwudziestu pięciu godzinach z hakiem po prostu nie wróciłem do tej gry, bo już było dla mnie za trudno, a jestem człowiekiem, który skończył trzy części Dark Soulsów i no zdarza się, że jest za trudno. Natomiast chcę z tego jak najwięcej wyciągnąć i zupełnie szczerze wam powiem, jeśli potrzebujecie gry, która was wciągnie, którą będziecie chcieć grać w domu, będziecie chcieć grać będąc właśnie w podróży, czy nawet w toalecie, wyskakując, robiąc jakiś szybki loch, to Darkest Dungeon na Nintendo Switch jest pozycją dla was, jest to gra warta tych pieniędzy i zupełnie z radością na twarzy, bo się nie spodziewałem, że to będzie tak szokujący dobry port. Nic się nie tnie w ogóle, nic, żadna animacja, wszystko cały czas ten dwa D styl, który narysował Chris Borusa, twórca ze studia Red Hook, to jest studio, które pracowało nad Darkest Dungeon, cały czas wygląda rewelacyjnie, w ogóle ta grafika się nie, nie zestarzała. Zupełnie szczerze polecam i dziewiąteczka, dziewięć na dziesięć, chyba taką samą notę dałem dwa, dwa lata temu i podtrzymuję po dwóch latach.
Ocena. <clears throat> Co? Pięknie.
To jest świadomość jakiegoś tam poziomu.
Wiecie co, Switch to ma dobrze, bo mam wrażenie, że Switch dostaje najlepsze i najmniej zniszczone ubrania po swoich starszych bratach. I teraz, braciach, i teraz, i teraz ma się ochotę w to grać, także Darkest Dungeon gramy na maxa dziewięć na dziesięć, koniecznie, koniecznie w to zagrajcie.
To, kurczę, to bardzo dobre podsumowanie recenzji. Wersja na Switcha.